Siemka wszystkim, z tej strony oczywiście Cabanek, a w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o nowym skinie Bughi oraz o tym, jak możemy go zdobyć za darmo. Ale jeszcze przed filmem pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz subika. Dodatkowo przypominam wam, że możecie mnie wesprzeć, wpisując mój unikalny kod w sklepie Cabanek i już bez dłuższego przedłużania lecimy z odcinkiem. Jak wiecie, do skinów z serii Ikon dołączy Bugha, amerykański gracz i streamer Fortnite, będący mistrzem solowych rozgrywek World Cupa. Poza stylem domyślnym skin będzie posiadał swój elektryzujący styl elitarny oraz styl Bugha Mistrz Świata. Epic oficjalnie poinformowało nas, że skórka ta będzie dostępna już 21 lipca, więc na moment, kiedy oglądacie ten film, skin powinien znajdować się już w sklepie. A oto jedna z oficjalnych informacji. Niedługo po udostępnieniu trybu końcówka gry Bughi do sklepu trafi strój Bugha wraz z pozostałymi elementami zestawu mistrza. Zarzućcie na plecy puchar Fortnite World Cup z jego ukochaną mopsicą Zoe, zakładając plecak puchar Zoe, wyostrzcie zmysły z podwójnym kilofem ostrza Bughi i rozruszajcie łokcie z emotką zakręć się. Dzięki tej informacji możemy się dowiedzieć, że do gry zostanie dodany specjalny tryb Bughi, który wejdzie do gry już 20 lipca i będzie trwał do 28 lipca. W tym trybie możemy zdobywać rozgłos, który będzie dostępny tylko w tym trybie. Gracze, którym uda się zdobyć co najmniej 1500 punktów przed rozpoczęciem turnieju Bugha Late Game 28 lipca, będą mieli szansę w nim zagrać, a pula nagród w tym turnieju będzie wynosiła aż 100 tysięcy dolarów. Turniej będzie odbywał się w trybie trójek oraz potrwa około 2 godziny. Możliwe więc, że osoby, którym uda się zakwalifikować do tego turnieju, otrzymają skina za darmo za sam w nim udział, lecz to są na razie tylko spekulacje. Okej, w tym filmie to już wszystko. Jeśli film Ci się spodobał, to nie zapomnij o zostawieniu łapeczki w górę oraz subika. Ja już lecę, widzimy się w kolejnym filmie, siema!
Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill. Wyluzujmy się na parę chwil.